Wartości własne a stabilność układu dynamicznego. Materiał czwarty. Stabilność układu dynamicznego. Będziemy rozważać po kolei macierze A, B, C, D, E. Dana jest macierz A o wartościach minus trzy dziesiąte, minus jeden, siedem setnych i jedna druga. Obliczamy wartości własne macierzy A, więc wyznacznik z minus trzy dziesiąte minus lambda, pięć dziesiątych minus lambda, minus jeden i siedem setnych jest równy zero. Obliczamy wartości lambda, minus trzy dziesiąte minus lambda razy pięć dziesiątych minus lambda minus minus jeden razy siedem setnych ma być równe zero. Przedstawiamy to w prostszej postaci. Lambda kwadrat minus dwie dziesiąte lambda minus osiem setnych równa się zero. Wyznaczamy wartości własne. Pierwsza wartość własna jest równa minus dwie dziesiąte. Druga wartość własna jest równa cztery dziesiąte. Tworzymy macierz Jordana J A o wartościach minus dwie dziesiąte, cztery dziesiąte i tu uzupełniamy zerami. Dana jest macierz B o wartościach zero, jeden, jeden, zero. Wyznaczamy wartości własne macierzy B. Wyznacznik zero minus lambda, zero minus lambda, jeden, jeden ma być równy zero, czyli minus lambda razy minus lambda minus jeden razy jeden ma być równy zero.
czyli lambda kwadrat minus jeden równa się zero. Wartości własne wynoszą kolejno lambda jeden równe jeden, lambda dwa równe minus jeden. Wyznaczamy macierz Jordana o wartościach jeden, minus jeden, zero, zero. Dana jest macierz C o wartościach jeden, zero, zero, jeden. Obliczamy wartości własne dla tej macierzy. jeden minus lambda, jeden minus lambda, zero, zero. Ten wyznacznik ma być równy zero, więc jeden minus lambda razy jeden minus lambda równa się zero. Lambda kwadrat minus dwa lambda plus jeden ma być równy zero. Wyznaczamy kolejno dwie wartości własne tej macierzy. Lambda jeden równe jeden i lambda dwa równe jeden. Jest to szczególny przypadek macierzy. Pomimo że mamy dwie wartości własne, które są sobie równe, macierz C posiada dwa wektory własne, które są niezależne liniowo. Wyznaczamy bazę przestrzeni zerowej C lambda. C lambda razy x jest równe C minus lambda i razy x równa się zero. A więc macierz zero, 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 zero razy x ma się równać zero. Otrzymujemy więc dwa wektory własne, niezależne liniowo, x jeden równy jeden, zero i x dwa równy zero, jeden. Zatem macierz Jordana ma postać jeden, jeden, zero, zero. Dana jest macierz D o wartościach pięć dziesiątych minus dwadzieścia pięć setnych, jeden i jeden i pół.
Obliczamy wartości własne macierzy D. Wyznacznik z pięć dziesiątych minus lambda jeden i pół minus lambda minus dwadzieścia pięć setnych i jeden ma być równy zero. Obliczamy pięć dziesiątych minus lambda razy jeden i pół minus lambda minus minus dwadzieścia pięć setnych razy jeden równa się zero. Doprowadzamy do prostszej postaci. Lambda kwadrat minus dwa lambda dodać jeden równa się zero. Otrzymujemy kolejne dwie wartości własne macierzy D. Lambda jeden równy jeden i lambda dwa równy jeden. Wyznaczamy macierz Jordana o wartościach jeden, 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 zero. Dana jest macierz E o wartościach minus trzy dziesiąte, jeden i dwie dziesiąte, minus pięć dziesiątych, jeden i sześć dziesiątych. Obliczamy wartości własne macierzy E. Wyznacznik z minus trzy dziesiąte minus lambda jeden i sześć dziesiątych minus lambda jeden i dwie dziesiąte minus pięć dziesiątych. I to ma się równać zero. Obliczamy. Minus trzy dziesiąte minus lambda razy jeden i sześć dziesiątych minus lambda minus jeden i dwie dziesiąte razy minus pięć dziesiątych równa się zero. Doprowadzamy do prostszej postaci. Lambda kwadrat minus jeden i trzy dziesiąte lambda dodać dwanaście setnych jest równe zero.
Otrzymujemy dwie wartości własne. Lambda jeden równe jedna dziesiąta i lambda dwa równe jeden i dwie dziesiąte. Tworzymy teraz macierz Jordana dla macierzy E o wartościach jedna dziesiąta, jeden i dwie dziesiąte, zero, zero. Rozważmy układ czasu dyskretnego wykonujący operację zapisaną odpowiednio w macierzach A, B, C, D, E, którymi przed chwilą się zajmowaliśmy. W oparciu o kolejne stany układów można wskazać stabilność układu. Obliczymy cztery stany układu zależnego od macierzy A. Stan początkowy, czyli wektor A, równy danemu wektorowi x o wartościach jeden, jeden. Stan pierwszy równy wektorowi b, który jest równy a razy x, co jest równe minus trzy dziesiąte, minus jeden, siedem setnych, pięć dziesiątych. To razy wektor x i to równa się minus jeden i trzy dziesiąte, pięćdziesiąt siedem setnych. Stan drugi, wektor c równy a kwadrat x, co się równa dwie setne minus dwie dziesiąte, czternaście tysięcznych, osiemnaście setnych. To razy wektor x otrzymujemy wektor o wartościach minus osiemnaście setnych i sto dziewięćdziesiąt cztery tysięczne. Stan trzeci, wektor d, który jest równy a do trzeciej razy x o wartościach Minus dwie setne, minus dwanaście setnych, osiemdziesiąt cztery dziesięciotysięczne, siedemdziesiąt sześć tysięcznych. To razy wektor jeden, jeden. Otrzymujemy wektor o wartościach minus czternaście setnych i osiemset czterdzieści cztery dziesięciotysięczne. Obie wartości własne macierzy A mają wartość bezwzględną mniejszą od jeden. Zatem układ wykonujący operację określoną macierzą A będzie układem stabilnym. Dla macierzy B macierz Jordana wyglądała w następujący sposób. Stan początkowy dla tej macierzy A jest równy danemu wektorowi x o wartościach jeden, dwa. Stan pierwszy, wektor B równy B, macierz B razy x, co zapisujemy zero, jeden, jeden, zero razy wektor jeden, dwa. Otrzymujemy wektor dwa, jeden. Stan drugi, wektor C, który jest równy b kwadrat razy x, co zapisujemy jeden, jeden, zero, zero i razy wektor x o wartościach jeden, dwa. Otrzymujemy w ten sposób wektor jeden, dwa. Stan trzeci, wektor d, który jest równy b do trzeciej razy x, co się równa zero, jeden, jeden, zero razy wektor jeden, dwa. Otrzymujemy wektor o wartościach dwa, jeden. Dla macierzy C macierz Jordana wyglądała następująco. Dla tej macierzy stan początkowy wektor A, który jest równy danemu wektorowi x o wartościach jeden, jeden.
Stan pierwszy, wektor B, który jest równy C razy x. Co dalej zapisujemy? jeden, jeden, zero, zero razy nasz wektor x. To jest równe jeden, jeden. Stan drugi, wektor C równy macierz C do kwadratu razy x. Co zapisujemy? jeden, jeden, zero, zero razy wektor x. Otrzymujemy wektor o wartościach jeden, jeden. Stan trzeci, wektor D jest równy c do trzeciej razy x, co zapisujemy jeden, jeden, zero, zero razy wektor x. Otrzymujemy wektor o wartościach jeden, jeden. Wszystkie wartości własne macierzy B i C mają wartość bezwzględną równą jeden, a krotności algebraiczne i geometryczne w macierzach Jordana wynoszą dwa. Zatem układy B i C są układami na granicy stabilności. Macierz Jordana dla macierzy D wyglądała następująco. Dla tej macierzy stan początkowy wektor A równy wektorowi x, który jest dany i wynosi jeden, jeden. Stan pierwszy, wektor B równy D razy x, co zapisujemy następująco: pięć dziesiątych minus dwadzieścia pięć setnych, jeden, jeden i pół razy wektor x. Otrzymujemy wektor o wartościach dwadzieścia pięć setnych, dwa i pół. Stan drugi, wektor C, który jest równy macierzy D do kwadratu razy wektor x. Co zapisujemy? zero minus pięć dziesiątych, dwa, dwa razy wektor o wartościach jeden, jeden i otrzymujemy wektor równy minus pięć dziesiątych, cztery.
Stan trzeci, wektor d, który jest równy d do trzeciej razy x. Zapisujemy to. Minus pięć dziesiątych, minus siedemdziesiąt pięć setnych, trzy, dwa i pół. I to razy wektor o wartościach jeden, jeden. Otrzymujemy wektor o wartościach minus jeden i dwadzieścia pięć setnych i pięć i pół. Wartości własne macierzy D wynoszą jeden i jeden. Krotność algebraiczna wartości własnych wynosi dwa, a geometryczna jeden. Układ, w którym wartości własne mają wartość bezwzględną równą jeden i krotność geometryczną mniejszą od krotności algebraicznej, jest układem niestabilnym. Dla macierzy E macierz Jordana wyglądała następująco. Stan początkowy, wektor A równy wektorowi x, który jest dany i wynosi jeden, jeden. Stan pierwszy, wektor B równy E razy x, co zapisujemy następująco. Minus trzy dziesiąte, jeden i dwie dziesiąte, minus pięć dziesiątych, jeden i sześć dziesiątych. To razy wektor jeden, jeden. Otrzymujemy wektor o wartościach dziewięć dziesiątych, jeden i jedna dziesiąta. Stan drugi, wektor C równy e kwadrat razy x. Otrzymujemy minus pięćdziesiąt jeden setnych, jeden i pięćdziesiąt sześć setnych, minus sześćdziesiąt pięć setnych, jeden i dziewięćdziesiąt sześć setnych. To mnożymy razy wektor x i otrzymujemy wektor o wartościach jeden, pięć setnych, jeden i trzydzieści jeden setnych. Stan trzeci, wektor d równy e do trzeciej razy x.
Otrzymujemy minus sześćset dwadzieścia siedem tysięcznych, jeden i osiemset osiemdziesiąt cztery tysięczne, minus siedemset osiemdziesiąt pięć tysięcznych, dwa i trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcznych. To mnożymy razy wektor o wartościach jeden, jeden i otrzymujemy wektor równy jeden dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcznych i jeden i pięćset siedemdziesiąt jeden tysięcznych. Wartości własne macierzy E wynoszą jedną dziesiątą i jeden i dwie dziesiąte. Przynajmniej jedna z wartości własnych ma wartość bezwzględną większą od jeden. Zatem układ wykonujący operację określoną macierzą E będzie układem niestabilnym.